Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z obchodu placu. Dzisiaj mamy amerykańskie śmietniki, ale nie te. To są polskie. Zapraszam Was serdecznie. Fajna fura, Kubuś. Ile kosztowała? Nie stać Cię. Więcej niż stówę? Więcej.
Gotową?
Nie, w dywanach.
Co?
Kto ma wiedzieć, z jakiego serialu jest ta scena? Te dwie, ale ten samochód nie kosztował więcej niż stówę i więcej niż stówę nie wyjdzie. Ze względu na to, że jest to samochód marki BMW, model serii 5 F10 z rocznika 2016, został kupiony na aukcji za 5800 dolarów. Przebieg akurat w przypadku F10 jest bardzo ważny. Mamy 172 tysiące kilometrów. Napęd X-Drive, więc jest czym pojechać. Uszkodzenie mamy tutaj takie, jak jest na załączonym obrazku, czyli rozwalony zderzak, lampa, maska, złamana belka zderzaka aluminiowa, którą trzeba będzie wymienić i będzie można jeździć. Ciekawe tylko, co to jest to brązowe takie. Jakby nabojami rdzawymi ktoś go obrzucał. Rdzabojami. Kolorek. Jest to Alpine Weiss, nie jest to perła. Bardzo klasyczny kolor BMW, produkowany już lat 70. nawet. Tutaj widzę, tutaj ktoś go doposażył w jakieś dziwne rzeczy, takie jakieś takie o. Wygląda jak uchwyty, rączki do trzymania się we wnętrzu. No ale tutaj służą chyba od tego, żeby chronić zderzak przed czymś tam, no ale ewidentnie przed kolizją tego samochodu te części nie uchroniły. 535i, X-Drive, oznaczenie BMW również stosowane w lat 70. od serii piątek, od E28. Tak jest. Tak, mamy elektrycznie chyba składane lusterka, więc nawet tego nie będę tutaj próbował klikać. Z przodu też były te takie fikulce? Nie, tu nie. Ale generalnie BMW ze Stanów są zawsze dobrze wyposażone. Tutaj mamy adaptacyjne LEDy. Nie doposażył ktoś tego samochodu w M-pakiet. To akurat była rzadka opcja w Stanach, żeby doposażyć to auto w M-pakiet. Ale takie piątki jeszcze można śmiało kupić w dobrych pieniądzach. To jest poliftowy model, czyli 2016, więc na lepszym, takim nowszym infotainmencie już. Troszeczkę inaczej z zewnątrz wyglądający i ogólnie troszeczkę bardziej pożądany. Jeszcze jedną ciekawostkę Wam powiem na temat F10. W latach 2011-2012 był produkowany model 528i na silniku N54 z wtryskiem pośrednim, czyli co? Można zagazować. No i takie samochody wtedy wychodzą w granicach około 45-50 tysięcy złotych na gotowo. Za w miarę świeże BMW z silnikiem, który jeszcze można zagazować i którym można jeździć śmiało tu i tam. Zajrzymy sobie teraz do wnętrza. Wchodząc do tego pojazdu, od razu rzuciło mi się w oczy pewien artefakt.
Może mi się uda. Próbujemy. Nie. Mam za szeroką szyję, więc będę go... Nie, nie będę go w ogóle trzymał, ale fajny. W każdym razie, mamy tutaj, z tego co ja widzę, dosyć grube wyposażenie, jak na F10. Ze względu na to, że mamy tutaj brązowe, piękne fotele w opcji Comfort, czyli pokażę Wam tutaj na tym przykładzie. Wysuwany jakby podudnik, oczywiście regulowane elektrycznie oparcie, ale oparcie jest regulowane elektrycznie również w górnym jego zakresie. Zobaczcie, mamy łamany fotel i to robi niesamowitą robotę. Fotele mamy, z tego co tutaj widzę, podgrzewane, mogły być też być wentylowane. Nie, są wentylowane również. Są podgrzewane, wentylowane i jakby spojrzeć na panel przycisków na drzwiach, jest też masaż. A masaż w tych fotelach w BMW robi niesamowitą robotę. Ja Wam powiem tutaj szczerze, się czuję troszkę jak w domu nawet, bo jeździłem przez pewien czas taką F10 528 i naprawdę jest bardzo podobnie. Miałem tylko troszeczkę inny lewarek od biegów. Miałem tutaj dwie opcje nawiewów, bo z tego co ja tutaj widzę, nie mamy czterostrefowej klimy. Ja miałem czterostrefową klimę i mamy tylne podgrzewane fotele, więc bardzo fajnie. No i w ogóle te przeszycia, takie w ogóle w tych tylnych fotelach jest nawet jakaś taka perforacja po środku. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy szyberek, roletki. Spróbujemy włączyć zapłon może. O, jest zapłon nawet. Paliwa ponad 3/4 baku. O, pnem, pnem, jak to w BMW. Elektryczna kierownica jest. Podgrzewana również jest. No nie będę jej włączał dzisiaj, bo akurat dzisiaj mamy plus 76 stopni Fahrenheita, czyli dużo. Confirm i co my tutaj sobie mamy? A, jest troszeczkę za mało prądu do tego, żeby sobie tutaj pobawić się iDrive'em. Chociaż może i nie. Nie. Normalnie można. No, bo
Godzin. Dokładnie tak długo byliśmy wszyscy przekonani, że wybory wygrał Rafał.
w bardzo dobrym momencie przerwali. Nie będziemy tutaj uskuteczniać tematów politycznych. Ja jestem od motoryzacji i może tak w sumie niech będzie najlepiej. Mamy kamerę cofania, tryb sport, komfort i eco. Tutaj mamy chyba auto holda, bo jest taki dosyć wytarty przycisk. Ale nie będziemy tutaj tego niszczyć bardziej. Co tu mamy? Wentylki. No dobrze, spokojnie. W schowku. Nic. Cisza. Fajny F10. Jestem wielkim fanem F10. Podobają mi się. O, nawet tutaj widzę z tego, co są jakieś rzeczy dziwne. Tutaj mamy informację od asystenta zmiany pasy ruchu. Przeróżne. Tu mamy jeden fejkowy guzik. Tu niestety nie znajdziemy żadnego staffu. No ale fajny samochód. Ja uwielbiam F10. Bardzo mi się nimi dobrze jeździło od zawsze. I będę polecał bardzo, bo to są naprawdę fajne samochody. Niedoceniony dość, wydaje mi się, generacja serii 5. Szczególnie z tym silnikiem 535i, czyli 306-konnym silnikiem na dwóch turbinach, który daje radę, mniej więcej, w miarę. Trzeba pilnować serwisów olejowych, żeby tam przypadkiem panewki nie obróciło, bo czasami lubiły. No ale jeżeli ten samochód był serwisowany dobrze, no to nie powinno mu się nic dziać, trzeba go tylko dalej dobrze serwisować. I to jest BMW serii 5 F10. Sam bym taką jeździł. Naprawdę w tej konfiguracji super, tłusto wyposażona. Taka można powiedzieć mała siódemka, chociaż nie jest to też mały samochód. Ale naprawdę jest on bardzo fajny. Teraz przechodzimy do samochodu spod marki ze Stuttgartu i nie będzie to Mercedes. Będzie to, moi drodzy Państwo, Porsche, ale nie takie zwykłe Porsche. Zapraszam. Mam dla Pana złe wieści. Pan umiera. Porsche Panamera, proszę Państwa. Z rocznika 2024. Kupiony na aukcji za 57 750 dolarów. Bardzo ciężka kwota do wymówienia. Słowo wymówienie też nie jest najprostsze do wymówienia. Przebieg nieznany ze względu na to, że auto zostało kupione jako nieodpalające. Trzeba będzie je uruchomić po prostu. Klema pirotechniczna poszła, bo poduszki powietrzne też poszły. Ale opcja jest to, można rzec, taka podstawowa. Jest to Panamera zwykła z napędem na tył, z silnikiem 2.9 V6 około 400 koni. Uderzyła w coś zielonego ewidentnie. Tutaj mamy zielony lakier jakiś, który się odznaczył tutaj elegancko. Cyk, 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 cyk. Reflektor też poszedł się, że tak powiem, jak mawia pewien Albańczyk, jebać. Zderzak również. Belka zderzaka i podłużnica. Belka tutaj troszkę dostała, bo jest lekko tak nadpalona, nadtopiona. Ale podłużnica jest prosta, więc to nie będzie problemu. Tutaj podejrzewam mamy intercooler wodny. Też są zielone jakieś rzeczy na nim. Ciekawe, czy to był słupek, czy inny samochód. Trzeba będzie poszukać po Coparcie, czy czegoś zielonego w podobnym odcieniu tam nie znajdziemy. No to jak szukanie igły w stogu siana albo żony w dzisiejszych czasach. Obejdźmy sobie ten samochód dookoła. Jest to taka najnowsza, najnowsza, turbo najnowsza Panamera. Ten wysunięty spoilerek został. Jego się opuszcza też jednym przyciskiem w środku. Ale ogólnie powiem wam szczerze, ja osobiście fanem Panamery jakoś nigdy nie byłem. Ale najnowsza generacja mi się podoba bardzo. I to jest samochód, którym mógłbym jeździć. I chełpiłbym się nim strasznie. Ta Panamera jest też na zawieszeniu pneumatycznym, bo jest opuszczona. Zweryfikujmy przebieg po oponach. O, tak zrobimy. Opony jeszcze trochę jest nawet. No podejrzewam, że nie będzie tutaj więcej niż 20 tysięcy kilometrów. No nawet ze względu na to, że to jest rocznik 2024, to wiele kilometrów podejrzewam ten samochód nie zrobił. Podoba mi się ta Panamera, co mam powiedzieć więcej, no jest super wóz. Chciałbym takiego. Zajrzymy sobie do środka, ale tym razem zacznijmy od dupy strony, bo w Panamerze tam z tyłu jest co pokazywać. Jak w takim kościółeczku to wygląda troszkę. Fotele kubełkowe oczywiście, piękne. Bardzo dobrze trzymające na boki i dobrze wyglądające przy okazji. Porsche się tu ładnie postarało, jeżeli chodzi o jakiś tam design. Mamy poduszki z logo Porsche, przemięciutkie, piękne, cudowne.
Poduszki oczywiście, oprócz tych, te nie są wystrzelone, ale są wystrzelone kurtyny boczne, jest wystrzelona poduszka kierowcy, jest wystrzelona kolanowa. No i ta kurtyna też poszła. Podsufitka mamy z alkantary, eleganckiej, bielutkiej, jaśniutkiej, strasznie mi się to podoba. Mamy dwie panoramy, jeden detal, dwie panoramy i spieramy. Tutaj mamy dywaniki z logiem Porsche. Bardzo fajne, przyjemne, mięciutkie. W podłokietniku mamy co? Mamy jakieś opcje? Nie, mamy cup holdery. W Panamerach tutaj mogły być opcje do wybierania jakiejś czteroosobowej klimy i tak dalej. Tu nam się wyświetla na ekranie, ale ekranu tutaj niestety nie ma, bo... Znaczy jest ekran, ale no nie odpalony. Samochód zresztą też sam jest nieodpalony. Nawiewy dla pasażerów drugiego rzędu 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. 6 nawiewów mamy, to jest dużo, proszę Państwa, to jest naprawdę dużo. A jeżeli chodzi o... Chwilę, bo tam żną flexa. Kurde, <laughs> nieźle. Nagłośnienie bez bucików, moje ulubione, Bose. A jeżeli chodzi o przednią część nadwozia, znaczy bardziej wnętrza, zajrzymy sobie tam, co tam jest, tutaj nie ma nic. Bardzo dobrze to wygląda, powiem wam szczerze. Strasznie mi się to podoba. Nawet się rozwodziłem kiedyś nad designem tych nowych Porsche przy okazji Macanów i Cayenne'ów. Taki długi jeden ekran. Kierownica z takimi tutaj przestrzeniami w środku, to jest strasznie fajne. No i ogólnie to jasne wnętrze tutaj według mnie robi straszną robotę. Tutaj mamy wszystkie panele, przyciski od obsługi ekranu. Mamy taki śmieszny lewarek od biegów, taki wystający tutaj cyk. No i parking przyciskany przyciskiem. Tutaj mamy co? O, fanty. Fenty Beauty. To jest Rihanna. I to jest błyszczyk, proszę Państwa. Całkiem dużo go tu nawet zostało. Próbujemy? Pewnie, że próbujemy. Lusterka są poskładane? Nie. No to do lusterka się przejrzymy. O, proszę bardzo. Bardzo ładnie pachnie w ogóle. Jest super. Jest pierwszorzędnie. Fenty Beauty by Rihanna. Polecamy serdecznie. Strasznie mi się spodobała ta Panamera. Powiem wam szczerze, jest tak. Zaraz po Porsche LBGT kuwerty stoi Jeep generacji WL, czyli tej najnowszej. Nie jest to Grand Cherokee L, jest to Grand Cherokee zwykły. Bardzo fajny samochód, bardzo świetny pojazd. Silnik w tym egzemplarzu jaki jest, to jest 5,7 litra o mocy 375 koni. Auto z rocznika 2022 z przebiegiem 68 tysięcy kilometrów około. Kupione na aukcji za 35 750 dolarów. I teraz tak, z uszkodzenia mamy tutaj z tego co widać w sumie przód, zderzak do wymiany, lekko przygiętą maskę, I z tego, co widziałem na aukcji, coś jeszcze było, że z tyłu, dlatego sobie podejdziemy do tyłu, no i coś tam niby widać, coś tam jest, że tu jest uszkodzony kawałek zderzaka, tu jest klapa pacnięta i porysowana, nie ma zaślepki na hak, ale oprócz tego to nic tu więcej nie widać, no auto się wydaje proste. W ogóle jest to wersja Summit, a Summit to wiecie, co to oznacza? Summit to oznacza, że to jest ten wzmocniony i ten najlepiej wyposażony. Felgi dwudziestki czarne o bardzo fajnym wzorze jak na Amerykę. Podoba mi się, nie powiem, że nie podoba mi się, bo mi się podoba. I ogólnie bryła tego Jeepa nowego mi się podoba, tej kurde, to jest fajny wóz. To jest bardzo fajny wóz, jak się tak na niego patrzy. W ogóle totalnie różni się od WK, WK2 poprzedniej generacji w sumie. I to jest auto, którego naprawdę nie... Ja osobiście na przykład nie widziałem jeszcze nigdy WL-ki tak na drodze. Nigdy nie widziałem, żeby tak jechała, mimo tego, że to jest samochód normalnie dostępny u nas na rynku, tylko że tylko i wyłącznie z silnikiem dwulitrowym z hybrydą 4XE, pożal się Boże. No a w Stanach co? Była też hybryda 4XE, no ale były też dwa męskie silniki, czyli 3.6 Pentastar i silnik, od którego słychać, jak rosną włosy na genitaliach męskich, czyli silnik 5.7. Otworzymy sobie maskę, zobaczymy, jak to wygląda. Cyk do góry. O. Ej, no ładniej to wygląda niż w poprzednich generacjach. Ładniej wygląda, jakby tak schludniej, wydaje mi się. Tu mi się wydaje, że jeszcze mogłyby być... Chwilkę, bo ktoś dryngo. Przepraszam bardzo na chwilę. Srybo, ten dzwonił kontrahent. Schludnie wygląda wszystko. Bardzo mi się schludnie podobają te trytytki tutaj. Spięty zderzak do lamp i tutaj też mi się podobają te trytytki. Amerykanie tym to robili na pewno, żeby tak mogło być. Tutaj mi się wydaje, że powinny być chyba jakieś osłony, bo mówiłem, że to wygląda schludnie, ale to nie schludnie wygląda. Ta pokrywa wygląda schludnie za to tak, kurde. Według mnie lepiej niż w poprzednich generacjach silnika 5.7. Mimo tego silnik jest dokładnie taki sam, jest exactly the same, wszystko jest dokładnie to samo. Powiedziałem właśnie to samo 3 razy, tylko w innych słowach ubrane. No i co, no ale dobra, no zamykamy maskę do 5.7, jak wygląda, każdy wie. Maska się chyba zamknęła. No i co, zapraszam do środeczka, bo tam się dzieje w tym samicie, moi drodzy, kochani widzowie. Ogólnie to tak, Summit charakteryzuje się tym, że ma zupełnie inne przeszycia foteli. W ogóle inne fotele ma. Logo Summit, podsufitka z Alcantary, oprócz oczywiście panoramy. No i tak, najwyższa opcja wyposażenia, jaka tylko mogła być, czyli drewno wyjęte z babciny meblościanki, czarna tapicerka z pomarańczowymi przeszyciami, mogła być też jasna tapicerka. Na kierownicy również drewienko z meblościanki zabrane. Tutaj ma nawet taką fakturę to drewno i to bynajmniej nie wat.
Ma po prostu swoją jakąś taką, no takiej wypukłości. Fotel, z tego co ja tutaj widzę, jest nawet masowany, jeden i drugi. Czyli bardzo podobnie jak w F10. I teraz patrzcie, F10 w 16 roku już to miała, a Jeep dopiero w 22 czy 23 to wypuścił. Ha! Super, nie? I teraz tak, z wyposażenia mamy tutaj aktywny tempomat, z radarem oczywiście, ekran multimedialny, grzane, wentylowane fotele, grzaną kierownicę, pneumatyczne zawieszenie, napęd na 4 koła i różne tego typu rzeczy. Cup holdery 2, ekran dla pasażera, którym sobie też tam może powybierać jakieś rzeczy. Nagłośnienie McIntosh, to jest jakieś audiofilskie, bardzo podobne nagłośnienie. Słuchałem takiego audio w Jeepie Wagonerze i to robiło robotę straszną. Bardzo fajnie to grało. Schowek na rękawiczki posiada w sobie nie rękawiczki, tylko jakieś inne rzeczy. Tutaj pod tym mamy co? A ładowarkę indukcyjną HDMI, czyli co, ekrany mamy tutaj? A nie, HDMI jest tutaj, żeby sobie móc film oglądać. No fajnie. Elegancko. Tu puścizna, tu też puścizna. W ogóle czysty jest ten samochód, taki zadbany. Tu od spodu leży, od tutaj, osłona od silnika od spodu. Troszeczkę w nim pachnie taką... Gryzący zapach trochę. Ale jak się wyczyści, to wiadomo, że wszystko będzie dobrze. 4 strefy klimy, tylne fotele też grzane i wentylowane. Panele do klimatyzacji dla pasażerów. Super fajnie to wygląda. Komfortowy samochód do jeżdżenia. Ten Jeep jest w ogóle, powiem szczerze, nawet jak biorąc pod uwagę Jeepy Grand Cherokee i Grand Cherokee L, wolałbym chyba normalnego Granda, ze względu na to, że on jest taki bardziej, można powiedzieć, kompaktowy, też dobrze wygląda, monumentalnie, tak nowocześnie. Praktycznie jak nie Amerykaniec. I bryła bardziej mi się podoba generalnie tego zwykłego Grand Cherokee. Super samochód. W ogóle w dobrej cenie on wyjdzie, bo on jest 22 albo 23. Kotek! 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 Ktoś ostatnio mi tam pisał w komentarzach, że w takim wieku, a mam tatuaże z kotami. No i to mam dwa koty, chomika, szopa mam też na nodze. No, jestem taki zwierzęcy chłopak, ja lubię zwierzątka. I co? Może jak będę miał 70 lat, to też będę mieć te tatuaże i co, nie będzie to dorosłe? No, kotki są fajne, kotki trzeba kochać. Idziemy do kolejnego samochodu. Dobra, z tego co wiem, to wy niektórzy to lubicie, więc już wam pokazuję. RAM 1500 Rebel z Kanady, po kradzieży, kupiony za 46 250 dolarów kanadyjskich. Przebiegł około 12 tysięcy kilometrów. No i już wam pokazuję uszkodzenie. Uszkodzenie jest takie, że dostał tak, tak.
O, taki dziwnie powykrzywiany. Do wymiany maska, grill i zderzak. No tutaj żadnych konstrukcyjnych rzeczy nie pociągnęło, czujniki parkowania wszystkie są, to powinno wszystko być sprawne. Ale po czym wiem, że jest to ram po kradzieży? Już Wam pokazuję. Tutaj. Tutaj jest taka akcja, że tędy wkłada się, rozbija się szybę, się wkłada taki pręcik. Pręcikiem się otwiera i drzwi się też otwiera, wyjmuje się moduł klimatyzacji i się tym ramem spierdala, gdzie się przośnie, a później policja go i tak znajduje i te ramy trafiają na aukcję i proszę Państwa są tutaj później u nas na placu. Czym się charakteryzuje Rebel? Rebel się charakteryzuje tym, że w ogóle, czekajcie, zerknę. To jest Rebel na pneumatyce. Nie, to nie jest Rebel na pneumatyce. Rebel mógł być na pneumatycznym zawieszeniu, jest fabrycznie podniesiony o 1 cal. Ma od razu terenowe opony, felgi bodaj 18. No i ma te swoje inkrustacje takie rebelowe. Z przodu się Rebel w ogóle różni. Rebel się różni od zwykłego rama tym, że ma inny matowy, metalowy zderzak, ma inny grill. No i ogólnie jest taki bardziej offroadowy. To jest 5.7 Hemi na e-torku. E-tork na czym polega, to już Wam tłumaczyłem przy okazji odcinka z ramem 1500 Limitedem uszkodzonym. Maska Sport. Ktoś go fajnie doposażył. No i teraz co? No ram jak ram, no proszę Państwa. No czarna larwa. Progi oryginalne, ramowe. Też w ogóle rzadka rzecz do spotkania. No i w środku widzę też, że jest fajnie. To sobie zajrzymy do wnętrza tego pojazdu. Tu ktoś tak nawet po nim chodził. Poland Spring Water? Nie, nie jest polska woda. No, kanapa oczywiście składana. Ej, co to jest? Nie pachnie to zbyt dobrze. Data. Bez daty. Nie ma daty aukcji, proszę Państwa. To jest po francusku, to ja nie rozumiem po francusku. Product of Canada. Dobra, wiecie co? Niedobre. Ała, strasznie, strasznie ostre. Ostre. Nieważne. Dywaniki przetrwały. Fajnie. Kibel też... Nie, kibel nie przetrwał. Niestety. To jest od podnoszenia wózkami. Piątej generacji praktycznie zawsze strzelają. Uwaga na szpilki, bo się można nadziać. Haha, dosłownie i w przenośni.
Z tylnych foteli mamy podgrzewane, mogły być też wentylowane, ale w Rebelu się to bardzo rzadko zdarza. Nagłośnienie zwykłe, nie Harman. I tak to właśnie jest. Podłokietnik z dwoma cup holderoma. No i od cholery miejsca, jak to w piątej generacji. No ramy były pokazywane już u nas naprawdę nieraz, więc myślę, że możecie znać ten samochód na pamięć. A co do tego konkretnego egzemplarza, zajrzymy sobie jeszcze do środka, tak na szybko. Sprawdzimy, co tam ciekawego się kryje i znajduje. No 23 rok Rebel, więc jako że 2-3 rok, tam mamy już tutaj ekran zamiast zegarów, tak jak było w tym limitedzie, który pokazywaliśmy, to za zawieszka z jakimś łokiem. No ale jest duży ekran, nie mamy systemu od przyczepy, nie mamy pneumatyki, ale za to mamy blokadę mostu. To jest fajna sprawa, że w Rebelu mamy blokadę mostu, przynajmniej w tym. Mamy opcję 4x4 auto, wyłączenie systemu start-stop, no i asystent jazdy z górki. Fajnie, dobrze, że to jest, bo blokada mostu to jest całkiem fajna sprawa, jeżeli chcemy użytkować takiego Rebela w terenie. No w sumie do tego on jest, znaczy nie powiedział, że jest stworzony do tego, ale dobrze, że jest. O, mamy tempomat zwykły, nieaktywny, tu mógł być aktywny jeszcze na tych przyciskach tutaj po boku kierownicy. Tu w podłokietniku mamy co? Gumki do włosów, już mi się nie przydadzą. Wstążkę mamy i spinkę. No a to co? Fraser. To są chyba nakrętki do kół. Tu leży kluczyk. O! Co to? Lizak. Nie byłbym sobą. Nie byłbym sobą. Trochę się roztopił, rozpuścił. Po to, żeby trafić do mojej japy. To jest akurat smaczne, nie to co te orzechy. Ci co by chcieli, żebym sobie zatkał ryj, to właśnie to robię. Jakby był zimny, to by smakował jak lody. Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. I znaczy zakończymy go dlatego, że mamy klęskę urodzaju i mamy dla Was kolejne 4 samochody na tym placu, które są nie mniej ciekawe jak ten cały kwartet, który mieliśmy tutaj przedstawiony dla Was. I co? Na ten moment ja się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za to, że spędziliście ten czas przed telewizorami, odbiornikami i że chcecie oglądać takie wypociny importerskie takiego małego człowieczka jak ja. Pamiętajcie też o tym, żeby jeżeli chcecie sprowadzić z nami samochód, to wszystkie kontakty macie w opisie. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.